W galerii Antresola odbył się wernisaż wystawy prac członków Chorzowskiej Grupy Plastycznej Krajcok 12, działającej w mieście już od 8 lat.
Jest to wystawa rocznicowa z okazji 8. rocznicy istnienia działalności Chorzowskiej Grupy Plastycznej Krajcok 12. Myśmy się umówili tutaj z dyrekcją Chorzowskiego Centrum Kultury, że te wystawy będą już cyklicznie odbywały się co roku w marcu tutaj w galerii Antresola. No i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Naszą siedzibę też przenieśliśmy tutaj ciągle jako sekcja Chorzowskiego Centrum Kultury. Tutaj żeśmy się przenieśli w to miejsce. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Jest to bardzo przyjazne dla nas miejsce. Jest to już druga nasza wystawa zbiorowa, bo mówimy w tej chwili o wystawie zbiorowej. Nasi członkowie też tu kilka razy mieli wystawy indywidualne. Także bardzo przyjazne miejsce. No, dzięki kierownictwu, dzięki tej przychylności my możemy prezentować obrazy. Grupa liczy 20 osób i my wystawiamy dzisiaj w komplecie.
Krajcok 12 zrzesza artystów wykorzystujących różne techniki plastyczne. Dlatego wystawy prac członków grupy łączą w sobie wiele stylów malarskich, a także innych form ekspresji.
My, i to jest bardzo cenne, jakbyśmy się przeobrażali, że nie tylko malarstwo, ale tu są różne instalacje, różne nowe techniki, różne masy plastyczne już dodawane do tych obrazów, jakieś instalacje. Mamy nadzieję, że odbiorcy to też odczują, że się rozwijamy, no bo o to chodzi, a głównie nam chodzi o własną satysfakcję, ale i oczywiście o odbiorców, o tych, którzy przychodzą, a widzę, że tłumnie się już dzisiaj zbierają i to są nasi <laughs> wielbiciele, że tak powiem, ale również nowe osoby. Ten krąg zainteresowanych się ciągle poszerza.
Prace członków grupy plastycznej Krajcok 12 można oglądać w galerii Antresola do końca marca.